Praca agenta nieruchomości jest super. Dlaczego? Dlatego, że w dużej części polega na spotykaniu się z ludźmi, spotykaniu się z klientami. Każdy z Was, który lubi spotykać się z ludźmi, znajdzie olbrzymią satysfakcję w tej pracy, bo tak naprawdę, żeby mieć bardzo dobre efekty sprzedażowe, to trzeba regularnie spotykać się z klientami, którzy chcą albo sprzedać, albo wynająć, albo kupić nieruchomość. I co potem trzeba zrobić? Trzeba to zacząć liczyć, dlatego że sprzedaż to matematyka. Trzeba liczyć, ile robimy takich spotkań tygodniowo, ile takich spotkań zamienia się na umowy, ile telefonów wykonujemy, żeby skutecznie spotkać się z potencjalnymi klientami. I e, bardzo dobrzy agenci zawsze to robią. Zastanawiam się, dlaczego dziewięćdziesiąt procent z Was, agentów nieruchomości, nie liczy tych podstawowych swoich statystyk. Przecież to prosta droga do tego, żeby Wam się nie udało. Jeżeli uważacie, że powinniście liczyć, e, sprzedaż, że powinniście liczyć telefony, spotkania, umowy, zapraszam do mojego biura, do biura REMAX Smart.